Dobra, szefie, puszczamy tam flarę do środka.
Mówisz? 313, potrzebne wsparcie na nudle, 5 osób uzbrojonych. O!
Na środku napastnicy. Dokładnie.
Na nudlach.
0-0, przejdźcie z sytuacją na nudlach na radio numer 2.
Wow! FIB, człowieku! Cały budynek FIB, człowieku, wyrwany z podziemi.
Szef zgłosi, że ja jestem postrzelony.
Ale to jest ranny.
No.
Aj, mały kary plu.
Nara!
Na wysokość La Puenty będziemy czekali.
Cześć!
Przy Cześć!
Cześć! Cześć!
Koledzy?
No jest agent, jest agent.
Wziąłem wam jednego obywatela, autostrada GOH.
Jest agent, jest. Jest pastorem.
Rozbrojeni.
O, strzela do mnie czołg, potrzebuję wsparcia. Uff!
Gregory, bądź dzielny.
Idziemy do ciebie, Grzesiu. David 30 plus 1 luk, jedziemy w twoją stronę.
Nasi mnie zdjęli. Friendly fire!
Donald Tusk dostał awans! O! Co to jest dalej? Officer 3, Scarlett, Tikaya, Piper, Lucy San. O, kobiece awanse. Łe! Czytałem coś na telefonie! Czytałem coś na telefonie! Czytałem na telefonie!
Ojej!
Nic nie ma, po prostu nic nie ma. Ja się dowiedziałem drogą rozmowy z sędzią, który ten wyrok wydał, że taki wyrok został wydany i postanowiłem ująć tego człowieka i doprowadzić go przed wymiar sprawiedliwości.
Bardzo dobrze, Grzesiu.
Z racji, że taki wyrok padł. To jest niedorzeczne, bo jak szef na mnie ma zawias zrobić, zawias jest w 5 minut ogarnięty. Ale jak mamy wykonać...
Grzegorz, ale to jest kara śmierci!
To jest... Co mnie to obchodzi? Szefie, dla mnie dzień bez pracy to jak kara śmierci.
Tylko ja idę 4, bo Weronika nie ma radia.
Cześć, Janek.
O! Ładnie. Nie oszukałby mnie. Aby gra.
Kropiony towar to był!
Kolejnych.
Trzymaj tu kąt, trzymaj tu kąt.
O, siema.
Leży jeden.
Dziś.
Dobra teoria spiskowa, ja muszę się temu przyjrzeć, proszę pana.
Dzień dobry. Pani Ruda, mogę pomocy?
Cześć, Grzesiu.
Oparzyłem
Ty nie ubliżasz, ty się opany, Grzegorz.
Ja już ci powiedziałem raz, plostara, kultury trochę jak ze mną rozmawiasz.
Grzesiu! Co? Jak ty do niej mówisz?
To do ciebie było, mamo.
Mówisz do pani.
To do ciebie było, mamo.
Ty się zachowujesz, Grzesiu?
Powiedziałem raz, kocham bajerę.
Grzegorz!
Co robisz?
Ratuj!
O nie.
Ból, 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 ból.
Widzę go, Grzechu. Ty płynie pod mostem jest. A nie wiem. Widzę nikogo.
Kurtumą, kurumą tu z pancerzem przeżyjemy to, ja wierzę. Nauka w las poszła doświadczenie. Wybuch zranił, mamy opadzenie.
Ja się zrzygam tego człowieka zaraz. Nasz Ronaldo się popisał. Ała. Twórco!
17 plus 1,
Nie.
No, zajebiście się nauczyłaś.
O, tak, trochę tak, no.
Tak tańczysz?
1 zareagujemy na 7-1 przy pizzerii.
102 do Ksandera.
Chłop to specjalnie robił, nie? B.
Ciekawe.
Co się stało?
No generalnie tu jest zawalony tak w połowie tunel, tylko tak... Harry Potter pelerynę niewidkę pożyczył.
No, rozjedź mnie jeszcze 6 razy. Co ty tym Explorerem i po co?
Ja może spokojniej, co? A nie od razu.
Nie, w sensie mam to... Oj, tak przy komendzie. Osadek ci powiem.
Dobra, cicho, nie odzywasz się.
10-4,
No właśnie.
Już jadę.
Cholera, wyzywałem widza akurat.
Trzymajcie pozycję, nie atakujcie ich, na spokojnie.
Autostrady strzelają.
Leży, leży!
Cholera.
Trzymajcie pozycję.
Co to za odklejus, ty?
Od dziury.
Tigerko, to, że jesteś przepoconym i wszystko musisz łapać, nie szkodzi. Znalazłem na to sposób. I już twoje męki zostały skrócone. Koniec szota. <laughs>
Mechanikiem też potrafię robić takie rzeczy, które by się...
Słuchaj, Foster! Kolejna godzina na służbie, a ty ponownie stoisz i szefostwo na rozmowie ze mną marudzi. Twierdzi oficerze Montana, co ta Foster od... Czemu ona stoi i nic nie robi? Ja mówię im, że postaram się coś zrobić.
Skończyłeś? Skończyłeś?
Bierzesz tego mopa i do roboty!
Skończyłeś? Dobra, to będziesz herbatkę sobie teraz sam parzył i kawkę sam.
Wykonuj swoje obowiązki!
Nie ma sprawy, makowca też już nigdy nie zjesz.
Proszę!
Żadnego ciasta innego też już nie zjesz. Masz problem? O, tego mopa to sobie wsadź dupsko!
Przestań miauczeć, dupo! Do roboty, ale już!
Ona się odpaliła na ciebie.
Czekajcie, czekajcie.
Zdecydowanie.
Mogę jeszcze z megafonem wjechać, jak coś, nie ma problemu.
No i widzisz, o czym mówię. Faceci
Czekaj, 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 on jest cwany. On jest cwany, ale on nie jest aż tak cwany. Gdzie on jest?
415, status trzeci, dobranoc.
Dobranoc.
Tu go nie ma.
Witam, ręce myłem, wie pan, bo mnie przycisnęło, straka straszna. Rozwolnienie mam od tej całej akcji, się zestresowałem i musiałem tutaj ochlapać się delikatnie, umyć, wie pan.
<laughs>